Z was.
No dobra.
Cześć, jestem Styx, rozjebany autysta. Pozdrawiam was wszystkich ju- oglądających to na YouTubie. Zostawcie lajka, suba, dajcie jakiś miły komentarz.
Ja tego gościa
No i będzie fajnie, nie?
Nie. Dobra, debilu durny, wyrzucam z kanału.
Chińczyk, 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 korona.
Krzysiek.
La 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 la.
Krzysiek. Ja
La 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 la.
Krzysiek. No kurwa. Purple, drop me please. Śmieciu pier... Dzięki. Tak.
Cholera.
Ja tam daję szyszkę.
Nie.
Yy, wysadzali rampę. <laughs>
Nine.
Wysadzali rampę jak coś. BUM! Tak. A jaja.
Za...
Nie wiem, jestem, jestem za kołem rodziny, po prostu ja nie, nie chcę się w to grać.
No a jest.
Ja po prostu już nie mogę się podnieść emocjonalnie z tego,
Ryj!
To kurwa debilu jebany.
co się tu dzieje w tej całej sytuacji.
A jest.
Zamknij ryj!
To się po prostu nie da grać. Nie da się po prostu w to grać.
Zamknij ryj, bo kurwa nic nie słyszę.
Jesteś nobem, usuń tą grę i nie graj z nami.
Brawo. Defuj.
No,
Nie wiem, po prostu nie mogę. To jest niewytłumaczalne, jak to się dzieje w ogóle wszystko. Nie no, kurwa, jest gościu, wsadziłbym mu kurwa moją A W P Prysa do dupy i później on machał lewo, prawo, lewo, prawo, ja? No to nie moja wina.
Chciałabym, chciała dotykać twego ciała w moim łóżku, podrapać cię po brzuszku, wypróbować
Słyszyję go.
Zamknijcie go, bo już miałem wnerwia.
pozycje seksualne.
Do ciebie ładnie.
Lubię, jak tak mówisz niegrzecznie.
Wręcz pięknie.
Lubię, jak tak naplujesz na mnie.
Zaraz ci walnę, kurwa, klocka na klatę.
Spalili hangar.
U. Wie, wie tobie.
Wiem. Spalił mnie.
Czekaj na mnie. Short, short, short.
Brawo. Ej, spalę się. <laughs> I'm joking, I'm joking.
O, o, o.
Yeah. No i chuj, dziękuję. Pograne. Dobra, wychodzę z tej gierki jebanej.
Ja pierdolę.
Święty, święty spokój przynajmniej mam.
Ale wygrywamy też. To jednak nie.
Aj, kurwa, to trzeba rozjebać.
Przecież to kurwa!
Ja trzymam to już.
Nie.
Jesteś mi?
Nie chcę mi się, nie chcę mi się, nie chcę mi się!
Sam. Kurwa.
Przepraszam, możecie przewrócić tego Fomena?
Omena, kurwa.
Pomela, pomela, kurwa.
Nie kurwa, tylko przywróć gówniarzu.
Jestem gównem! Kurwa! Pierdolę tę grę!
Pod tobą.
Pal go.
Pierdolę, no kurwa, ludzie. Trzy razy z jeden przegraliśmy, zjebane to jest.
Ludzie, weźmie się w garść.
Sorry. Sorry. Sorry, sorry, kąty.
Eee.
La, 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 la.
La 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 la.
Nie no, rozjebało mnie teraz.
La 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 la.
Kurwa, aż mnie zepnął z tych schodów.
No.
Ja pierdolę, no.
Dobre te granaty, kurwa.
Ja pierdzielę, ile to jest smoku.
Jeden mi idźcie, a kurwa, mu to szkoda, że tak.
Headshot.
Get a dead.
Boimy się, boimy się.
Headshot.
Side dead. Headshot dead.
One, wonderful.
Czyszczę, czyszczę side.
Half.
Main, I.
Main, main, jeden obity.
Wow, wow.
Uh,
Żaczek Ace'a zrobił.
Zaczko, Zaczkowski. Cztery fragi. Aż to jest zawodnik.
Cztery chromosomy.
Kurwa, daję mu heada, on mi wypierdala. Jeszcze. Ławka był. Przecież mi się nie chce. Zostawcie suba.
I dzwoneczek.
Zostawcie suba. Zostawcie kurwa suba.